Siema, z tej strony xFreddy. W dzisiejszym odcinku sobie zagram na największej podróbce serwera HYPIXEL, czyli zagram dzisiaj sobie na polskiej wersji, czyli hypixel.pl. Zostawcie sobie łapeczkę w górze i dzwoneczek i zapraszam was na mój serwer, czyli xdmc.pl. A wam nie przedłużam, zapraszam do oglądania, sobie wejdźmy w ogóle. Hypixel.pl, rzekomo jest 130 ludzi. Dobra, wbijamy. Ciekawe, czy w ogóle mają... A, nie mają nadlogowania premium. Aha. Ktoś mi konto założył na tym. Chuj kurwa. Nie no, ktoś mi założył konto na tym serwerze. Czekajcie, że na szybkości zmienimy sobie nick. No jakiś żałosny gość. Czekajcie. Dobra, już jesteśmy <laughs> na No Premium i sobie wejdźmy na ten HYPIXEL i zobaczymy. Się zarejestrujmy, register chipa 12. O, reg chuj, kurwa. Chuj, kurwa, dobra. Trwa aktywacja konta, dobra. Odpalmy sobie makro. Dobra, i zobaczmy w ogóle, jakie tutaj mają tryby. Creative. Dobra, wejdźmy tutaj na ten serwer. Ile tu ludzi pokazuje niby. W ogóle sprawdźmy, czy nie mają fake slotów, no. Chyba nie, na ten moment, na tym trybie 39. A tu pokaz, dobra, Git Easy Hardcore, Prison Break, Bedwars, tak mało Bedwarsy chciałem zagrać. Dobra, może uda się zagrać jedną turkę Bedwars, trochę tutaj trybów mają. Bedwars wejdziesz o jeden ten, ale gówno. To Bedwarsów nie zagramy, dobra. PvP Classic, to to jest? No, versus dropem, dobra. Idziemy i zobaczymy PvP Classic, jak to wygląda. Bedwarsów niestety nie byłem w stanie zagrać, ale dobra. To jakiś chatmod, ty. Admin gra na cheatach tu, najprawdopodobniej. Dobra, jakiś chatmoda. On ma miecz enchantowany, a to chuj. Zobacz, zdechnie. Dobra, zabity. Dobra, git. Jem koksa, jem koksa. Mieczyk, jaki miał sharpness 1. Dobra, git. Ten już ginie. Ty, jak on to przeżył? Dobra, git, kolejny umarł. Jedziemy z kolejnymi. Ty, co on ma takiego speeda, bo zajebał mi killa i dlatego. I dostał jakieś dzikie efekty od tego. No nie no. Pa, kolejny ksuje. Dobra. Lejemy go. O kurde, bo się sfokusowali tutaj na nas. Ty, dostaliśmy anti-damage tak zwany, w sensie, że mniejszy hitting zadajemy gościowi, ale wykurwił dzwona, ty, dobra. Bo ci ludzie nie umieją parkura. O kurwa, to tu jakiś blokuje mnie. Dobra, cyk. No, z tą największą podróbką to głównie chodziło mi o Bedwarsy, a że Bedwarsy zagrać nie możemy, to zagramy sobie tutaj jakieś PvP i zobaczymy, jak na razie nam całkiem nieźle idzie. Dobra, czy mamy tutaj coś ciekawe? Dobra, speeda. Pijemy speeda. Lecimy sobie tam. Taki PvP Classic to wydaje mi się, że to jest coś takiego jak się nazywa? Jak chest PvP. Bardzo fajne, jak na razie mi się tutaj gra.
Dobra. No i nie, no i teraz będzie uciekał. Co ty, mordeczko, myślisz, że ciebie nie dogonię, skoro mam speeda? No. Skoczył sobie do środka, dobra. Ty, ale tego wyjebałem mu. On ma jakieś chujowe enchant. Ty, koksa zjadł, chyba. Tak, koksa wpierdolił. Znaczy zjadł. Sorry, tak niemiło, brzydko powiedziałem. A ten co? Dobra. A ten jest jakiś słaby. Dobra, diamentowe sety może uda nam się zdobyć. Ty, zoba. Ginie. Zoba to. Cały diamentowy deda. Tak jest. Ty, ukradł to. Ja jadę z nim. Kurwa, nie chcę tam wchodzić na dół. Ja cię kręcę, prawie zabili. Jem refa, jem refa. Muszę sobie zwolnić inwentory, mam 40 refów, ja cię kręcę. Mieliśmy prawie ogarnięte itemki całe diamentowe, tylko ktoś nas okradł. Jakiś nieśmieszny żartowniś. Dobra. Dobra, zabity. Dobra, następny, bo tutaj się jak kogoś zabije, to się stręża dostaje. Dobra. Ten, co próbuje nas tutaj z łuku strzelać. Dobra, w pajęczynie jest, dobra, to jest jego śmierć. Powiedz, czy czujesz tylko śmierć? Dobra, tego. Kolejny kilek łatwy. Zobacz to. Deklasacja to jest po prostu z tym speedem jeszcze. Zobacz to. No nie, no już myślałem, że go z łuku zajebie. Znaczy zabiję. Sorry za niecenzuralne słowo. Dobra, zabity. Zjął serefa, bo tutaj nikt nie wychodzi, no boją się mnie. Dobra, może wejdźmy sobie na dół po prostu. Albo zobaczmy, co tutaj w tej skrzyneczce. O, potion na damage. Dobra, git. Wydaje mi się, że opłaca się opłaca się te skrzynki szukać. A, bo to jest prot 4. To nie wiem, co się opłaca bardziej na ten moment. Dobra, tam jest jakiś półżelazny, znaczy półdiamentowy. Ustawię sobie potkę, że mu zarąbię z tej potki damage 2. Dobra, jadę w niego. Ty, on ma jakieś lepsze itemy, mi się wydaje. Dobra. Ale mu zarąbałem. Dobra, on ginie. Dobra, uciekł perłą. Ty, on ma miecz z fajerką, muszę go zabić. On na koksie chyba, jak się nie mylę. Dobra, ty jednak nie. Jak go zabiję, to jestem ustawiony w tej grze już, na tym serwerze, znaczy się. Ty, on mi tu damage'a żadnego nie zadaje, ale zjem serefa. W razie W, żebym nie zdechł. Dobra, on jest martwy. Dobra, git, ale miał itemów, ty. Ja cię kręcę. Muszę to zlutować. Ja pierdoczę. Dobra, git. Gdzie on miał ten miecz? Bo chciałbym, bo mi najbardziej na mieczu zależy. Ty. Fire 1, dobra, git. Jaki tutaj miałem? Fire 1, dobra. Czyli najprawdopodobniej tutaj gdzieś też powinna być skrzynka. Dobra, to jest Sharpness 3, dobra. Może spróbuję sobie w kowadle połączyć. Zobaczymy, o ile na spawn jest w ogóle spawn. Potki na expa mam. Dobra, czwarty level. Czyli to plus fire. Czy kowadło na spawnie jest, czy nie znajdziemy takiej rzeczy? Jest tylko enchant. A oprócz enchanta Chyba, że jest... O, jest kowadło, dobra. Nie zauważyłem na początku. Cyk. Kurwa, 7. level. A na odwrót? 7. level, no nie no. Bo mnie coś rozniesie zaraz, dobra, czyli tym podpalam, a drugim mieczem biję. Ziomek, co ma 40 HP. Chyba zakupił te udogodnienia, dobra, lecimy. Może ten ziomek zejdzie? Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, podpalamy. Dobra, zabijamy i gonimy teraz tego. Ten to już wie, co się dzieje. Dobra. Ten, co chce uciekać, mordo, jesteś martwy. Dobra, czyli podpalamy i kasujemy. Jakiś chat moda. Dobra, nie zginie. Dobra, git. Nie no, ja tutaj każdego ukatrupię. Ty, we dwóch są. Dobra, niech ktoś zwróci się. Ty, ten diamentowy deda. Dobra, zdech. Sharpnessa 3. Kurwa, zabił mnie, on na jakiejś autogardzie leciał, znaczy się. Dobra, tam po itemy muszę lecieć, bo straciłem dość dobre itemki, mi się wydaje. Dobra. Dobra, diamentowa klata, czyli to są moje. Dobra, git. Ale czy mieczyk jest? Pewnie, że jest. Sharpness 3. Dobra. No nie no. Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj. Dobra, zjem refa, czy zdążę? Dobra, udało się. Ty, on tu jakąś wędkę ma, skąd on ma te rzeczy? Co za psy? We dwóch. Z kumplem gra na takim serwerze. Dla dzieci. Nie no, on zdech. No nie, no i teraz ja poległem. Dobra, tam jest dobra walka w tym kanionie. Trzeba odzyskać swoje itemy. Jak się kogoś ukatrupi, dobra, ten ziomek ma diamentową klatę. Czy mi się już tutaj nie odświeżyło? Ej, ma łuk z flame'em. Dobra, koksa je. No nie no. To muszę wejść tam na dół. Ile mam w ogóle rankingu, czy to nie pokazuje? No nie no. Oni jakieś pancerni są, dobra. Ciągle teraz będę umierał, ty. Mam jakieś 189 końców. No nie no, ziomek jest nieśmiertelny, ten tutaj diamentowy. Muszę go zbejtować, żeby skoczył tu do... Dobra, jest na dole. I trzeba, żeby bił tutaj tych ludzi. Dobra, se wezmę te itemy, że zlutowałem. I spróbuję uciec. Ty, czemu on się uwziął na mnie? Ty, to jest jakiś idiota. Dobra, zakładam. Dobra, cyk. Co ty lutujesz, kurwo? Diamentowa klata ma. Dobra. Zjem serefa, żebym nie polizał czasem. Tak od poprzednich ludzi. Dobra, git. Dobra. No nie no.
On ma speeda jakiegoś. Dobra, niech mnie zabije tutaj. To już będę wiedział, jak dobiec po tamte itemy, nie? Kurde, chyba się wczułem zbyt bardzo na tym trybie, nie? Fajnie mi się gra. Nie będę obawiany, co on. Czy on tam lutuje? No nie, no nie, no nie powiedz, że jego tam nie ma. Dobra, ten. Jakoś pod schodami ty kradnie, frajer jebany. Co kradniesz, synu kurwy? Synu prostytutki. Dobra. Ten gigakot. Dobra. Dobra, ode mnie zdech. No nie, no ten ziomek ma jakąś rangę elegancką, bo zakupił sobie. Jak się kupi, to się tutaj ma jakoś więcej serc. Co to jest za gówno? Nie dosyć, że podróbka, to jeszcze największy pay to win, ty. Dobra, zabijam ostatniego. No nie, no i wpadłem w jakąś, jak śliwka w kompot. Dobra. Tutaj na respie się pobijemy. Ty, prawie go zabiłem. Dobra, kto go ten, co zabił, to teraz ma stręża. Ty, no nie. Dobra, z łuku strzelę z refa. Ten ziomek też ogarnia w miarę. PvP. Dobra, czas wiać. A ten ma mniej HP, ma tą całą rangę. Dobra, chyba że tamten to jest kumpel admina. Kumpel admina i od razu ma udogodnienie na serwerze, dobra. W pajęczynie jest. Ty kurwa jebana. Żebyś, nie wiem, się przekręcił. Dobra, lecimy. Gdzie on jest, ty? Już myślałem, że w pajęczynę wpadł. Dobra, on ginie. Dobra, git. Tu są kolejni, dobra. Tego Blacka musimy zabić. Ty, ja go po plecach będę bił, a ten będzie myślał, że go knokuję. Czaisz? Ci są tacy głupi. No dalej. Dobra, podał mi go. Dobra, git. Ty, zajebie go z łuku. A jednak nie, nie udało się, no niestety. Dobra. Ty, on próbuje zabić diamentowego full, jak oni mają tu koksy i wszystko i miecz jakimś frajerem. Ty, wuja kot. Chyba, dobra, giń, wuja kot. Frajerze. Taki serwer ma lagi zajebane. No nie, no jeszcze uciekł mi. A to męskie przyrodzenie. No dobra, zabił mnie i chuj. Jebać cię, dobra. Jak wam taki materiał się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, siema.